Cześć moi drodzy, w imieniu swoim i wszystkich swoich kolegów z drużyny chcieliśmy zaprosić Was do udziału w świątecznym charytatywnym turnieju w Hearthstone. Turniej jest organizowany przez aicrodzik, którą możecie znać chociażby z ostatniego turnieju, który udało mi się wygrać. Tam akurat organizowany był przez Masz3życia, ale aicrodzik oczywiście też czynnie w tym brała udział. Turniej odbędzie się 28 grudnia o godzinie 16. Także jeszcze troszeczkę czasu jest, żeby się zapisać. Jako że jest to turniej charytatywny, to myślę, że warto powiedzieć, na co będziemy zbierali pieniądze. Będziemy zbierali na Dom Dziecka w Gliwicach, na dzieciaki z Domu Dziecka. Także naprawdę myślę, szczytna inicjatywa i naprawdę świetna okazja, żeby grając w gry pomóc drugim ludziom. Coś, co powiedzmy no nie jest naszą codziennością. Mamy możliwość, szczególnie w tym okresie świąteczno-noworocznym, wykazać się dobrym sercem, zrobić coś dobrego dla innych. No, taka inicjatywa naprawdę moim zdaniem zasługuje na wsparcie. Wpisowe do turnieju będzie wynosiło 10 zł, a oprócz tego będziemy też zbierali pieniądze w trakcie trwania turnieju z dotacji, także jeżeli macie ochotę wziąć udział, to zapraszamy serdecznie. Jeżeli nie, jeżeli macie ochotę pooglądać albo po prostu wesprzeć szczytną sprawę, to oczywiście również macie taką możliwość, jeżeli tylko taka jest wasza wola. Więcej informacji o turnieju znajdziecie w linku pod filmikiem, tam oczywiście regulamin, zapisy, format turnieju i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam serdecznie do kliknięcia. No i oczywiście mam nadzieję, że zobaczymy się 28 grudnia o godzinie 16. Czy też jako uczestnicy, ja na przykład na pewno będę brał udział w tym turnieju, czy też jako widzowie. Myślę, że stream będzie ciekawy, też Luzak się zapowiedział między innymi z Black Ravens, że będzie brał udział jako caster. Także myślę, że naprawdę będzie ciekawie. Zapraszamy serdecznie do udziału. A na koniec chcieliśmy zostawić Was z życzeniami świątecznymi ode mnie. Dużo szczęścia, dużo dobrego RNG, a tak powiedzmy bardziej prywatnie, spokojnych tych świąt rodzinnych, takiego relaksu od życia codziennego, od szkoły, od studiów, od pracy. Myślę, że to jest idealny moment, żeby sobie od tego wszystkiego troszeczkę odsapnąć na koniec roku i nabrać sił przed kolejnym, kolejnym rokiem pełnym na pewno wyzwań. Także takie życzenia ode mnie, a teraz zapraszam jeszcze do życzeń od chłopaków.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Dzień dobry. Wesołych świąt.
Cześć, z tej strony Devil. Życzę wesołych świąt wszystkim karciarzom, nie tylko, i szczęśliwego nowego roku.
Siemano, z tej strony Dragostas. Życzę wam wesołych świąt i morza prezentów. Trzymajcie się.